Krótka historia chłopaka z małego przedmieścia. Miał swoje marzenia i chciał je po prostu spełniać. Wiecie, co jest piękne? Zloty, jazda i społeczność. Zakochany w motocyklach, niech zostanie tak na wieczność. Myślę o nich w dzień i nawet o nich we śnie. Nie porzucę mojej pasji, choć to trochę niebezpieczne. Od małego na całego, kiedy inni grali w piłkę, oglądał się na ulicy, kiedy widział motocykle. Koledzy ze szkoły cały czas nie dowierzali. Przyjechał na dwóch, dasz przejechać się pytali. Czas mijał powoli, miał już parę maszyn. Czekał na tą jedyną, o której on zawsze marzył. Odkładał pieniądze, aż nadszedł ten dzień. Kupił wymarzone moto Ninja ZX-10R. Nikt nie zabroni jazdy garściami czerpania frajdy. Nikt nie zabroni pasji. Tutaj powietrze, to pachnie inaczej, tutaj pasja, to nasze dopalacze. Bierz kluczyki w łapę i dawaj z nami dalej. Słoneczne wakacje, gdy miał 20 lat. Zakochał się w dziewczynie, chciał jej pokazać ten świat. Kolorowe dni i ich miłość jak z bajki. Zawsze uśmiech na twarzach oraz drobne niespodzianki. Jedna zasada, pozdro z lewego pasa. Nie jeździ szybciej niż twój anioł stróż potrafi latać. Niektórzy mu mówili, że to chyba choroba. Nie wiecie jaka fajna, no bo motocyklowa. Dziesiątki znajomych w karbonowych kaskach. Definicja wolności 5. Liter pasja, ułożyli sobie życie u motocykli boku. Sprezentował CBR-kę, ona cała była w szoku. Lubili te emocje, czasem zabawę z gazem. Nie może być lepiej, wszystkie trasy przejechane razem. Tatry, Alpy, Stelvio, Pas, Bieszczady, Ogon Smoka. Mijał rok za rokiem, nie mam czego żałować. Tutaj powietrze, to pachnie inaczej, tutaj pasja, to nasze dopalacze. Bierz kluczyki w łapę i dawaj z nami dalej. W żyłach płynie benzyna i płyną takie wersy. Dzięki pasji i miłości jestem nieśmiertelny. Jazda z ekipą, było naprawdę wesoło. Jak dawał na kolano i jak wyrywał na koło. Za nic nie oddam pasji, zawsze chciałem latać. Manetka do oporu, głośne strzały sakrapa. Spotkał kiedyś na światłach kolegów i innych. Oni jadą na czterech, a on na zielonej ninży. Jakoś tak się złożyło, że połączyła ich miłość, doprowadziła przed ołtarz i motocyklowy orszak. Nowy sezon, pierwsze zapachy wiosny. Całe życie z pasją i każdy dzień radosny. Ona i on lubili się ścigać i nawet do ślubu pojechali na motocyklach. Tutaj powietrze, to pachnie inaczej, tutaj pasja, to nasze dopalacze. Bierz kluczyki w łapę i dawaj z nami dalej. Tutaj powietrze, to pachnie inaczej, tutaj pasja, to nasze dopalacze. Bierz kluczyki w łapę i dawaj z nami dalej.